Ten, że się kończyła na zamknięciu. W piątek powiedzmy kończy się, wszyscy zamykają tygodniowe i ten wielki wolumen ma swoje jakby strukturalne z mechaniki rynku wynikające wartości. A jak się nagle pojawi ni stąd, ni zowąd duży wolumen tutaj na Globexie, duży wolumen to znaczy się w dużym odchyleniu od innych słupków. To znaczy, że to jest istotny, coś istotnego się zadziało. Rozumiesz?
Tak.
Dlatego, że ci gracze najwięksi wtedy nie byli obecni, ale czasami okazuje się, że ten wolumen, taki słupek będzie ważniejszy od takiego wolumenu.
Mhm.
Ale znowuż trzeba rozumieć tło i mechanizm tego, co się dzieje na rynku. I właśnie cała ściema polega na tym, że my bardzo często patrząc na jeden wykres, znowuż teraz czy on jest prawidłowy, nie wszystko widzimy. Szczególnie ci wszyscy, którzy patrzą w M T cztery, na Forexach, tam i ten, to tego nie widzą. Tej luki, co ci pokazałem tam na tamtym drugim wykresie, nie widzisz, a rynek z tego miejsca zawraca. I zobacz, jak rynek spada, znowuż taki szybki, bo to jest trzecie prawo Wyckoffa. Zobacz, rynek wywołuje pewną panikę, bo tutaj zobacz, było sprzedawanie, mówiliśmy sobie, że pojawił się sprzedawca, potem się pojawiła konsolidacja, mamy kolejne wybicie ze sprzedawania. Widzisz to?
Tak.
I zobacz ten bar, z klasyka.
Tylko że ten bar jest na niższym wolumenie niż wcześniej było to wybicie.
Nie, no, tak, ale na niższym, ale chodzi mi o, o, o teraz popatrz, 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 popatrz na roz, e, e, rozsądek patrzenia na ten bar i ten bar.
Mhm.
Widzisz tego sprzedającego tutaj, który rozpędzał ten wykres do dołu?
Mhm.
Widzisz? Bar jest o dwa razy większym spreadzie, nawet więcej niż dwa razy większym spreadzie od tego, a wolumen jest mniejszy. Co to oznacza? Że zobacz, wyleciały te dołki, wyleciały te dołki. Co to znaczy, że wyleciały te dołki? To znaczy, że tu były stop lossy. Rynek poszedł po płynność. I nagle widzisz, że wolumen ci skacze tu. Pierwsze, pierwsze, jeżeli nie mam, nie mam tych dalszych barów, załóżmy jestem tu, wykreowanie takiego selling climax i widzę, że tutaj od razu kupowanie zdejmowane. Z czego ja to widzę? Ja uwielbiam jeszcze patrzeć na wykres kółka i krzyżyk. Czyli jak został zrobiony ten dołek, zobacz, w, tej, w tym wykresie, widzisz to kupowanie?
Mhm.
Ono jest znacznie większe. Chodzi o to, że czasami na barach tego nie widać. Kółko i krzyżyk, no to jest takim wykresem, który ci pokazuje, znowuż, to jest pewne, to jest to, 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 to co ja tutaj tego nie widzisz yy, optycznie, powiedzmy tak, nie każdy to widzi, bo, ale to, co ci powiedziałem tutaj, zobacz, każdy bar jest wysoko zamykany, tu widać kupowanie, tylko to trzeba mieć trochę bardziej wprawne oko. To jest, to jest pionowa yy, absorpcja.
Mhm.
To widać tutaj ładnie na tym, yy, na tym kupowaniu, że tu poszło większe kupowanie. To sprzedawanie, które wygląda dużo gorzej panicznie, jest dużo mniejsze niż to kupowanie tutaj.
Mhm.
Tak jak wcześniej zaś pojawiło się kupo-, sprzedawanie, po czym było pójście po stopy tutaj, widzisz, pójście, pójście po stopy i od razu zawrotka, fanga.
Mhm.
I będą teraz, i teraz ci goście, którzy, którzy tu sprzedawali, tu zamykali pozycję, oni teraz będą kupowali za chwilę. Zmieniają optykę niejako na, razem z wykresem. To są krótkoterminowe pieniądze, które idą za wykresem, które idą za ceną. Ich interesuje kierunek ruchu. A w pewnym momencie przychodzi większy gracz i mówi, a to zrobimy wam numer. Tak jak tutaj na przykład ci goście market makerzy, którzy idą na płynność. Zobacz, oni w tej chwili będą tutaj prawdopodobnie pociągną, żeby wywalić co najmniej te, te, te stopy jeszcze, bo tutaj goście postawili tu, tu w tych rejonach postawili stopy. Kolejne zawahanie będzie przy teście tego bara podażowego, jeżeli rynek zejdzie. Ale rynek równie dobrze może zejść.